Kronos był istotą dumną, przenikliwą i przebiegłą. Od najmłodszych lat obserwował brutalne rządy swego ojca Uranosa, który w strachu przed potomstwem więził swoje dzieci głęboko w łonie Gai, nie pozwalając im ujrzeć światła dziennego. Gaja cierpiała, a w jej bólu narodziła się determinacja, by powstrzymać tyranię. Zwróciła się więc do swoich dzieci, prosząc je o pomoc w obaleniu ojca. Tylko Kronos odważył się odpowiedzieć na jej wezwanie. Zgodził się spełnić życzenie matki, a w nagrodę otrzymał od niej sierp z adamantu, narzędzie, którym miał stawić czoła Uranosowi. Pewnej nocy, gdy Jerejnous zstąpił do Gai, by spocząć z nią jak co noc, Kronos czaił się w mroku. Gdy jego ojciec znalazł się najbliżej, tytan uderzył bez litości. Odciął genitalia Uranosa i rzucił je za siebie, do morza, gdzie z piany narodzona została Afrodyta. Krew Boga nieba spłynęła na ziemię, dając życie Eryniom, gigantom i nimfom. Tak oto Kronos pozbawił ojca władzy, kończąc epokę jego panowania i otwierając czas rządów tytanów. Po zwycięstwie Kronos uwolnił rodzeństwo i ogłosił się nowym królem świata. Poślubił swoją siostrę Reję i zasiadł na tronie, lecz strach, który uprzednio gnał jego ojca, teraz zamieszkał w nim samym. Jerejnous bowiem, upokorzony i pokonany, rzucił na Kronosa klątwę. Podobnie jak on sam obalił ojca, tak któregoś dnia zostanie obalony przez własne dziecko. Kronos, z każdym narodzonym dzieckiem, czuł rosnącą trwogę. By pokonać przeznaczenie, postanowił je oszukać. Gdy tylko Rhea rodziła kolejne potomstwo Hestię, Demeter, Herę, Hadesa i Posejdona, Kronos połykał je jedno po drugim, zamykając w swym wnętrzu, by nie mogły mu zagrozić. Rhea, zrozpaczona i bezsilna, błagała Gaję o pomoc. Gdy przyszło na świat szóste dziecko, ukryła je na Krecie, a Kronosowi dała do połknięcia zawinięty w pieluszki kamień. Dziecko to, Zeus, wychowywało się w sekrecie, karmione mlekiem kozy Amaltei i ukrywane przez nimfy. Gdy dorosło, powróciło, by spełnić klątwę rzuconą przed wiekami. Zeus podał Kronosowi truciznę lub, według innej wersji, napój magiczny przygotowany przez Metydę. Tytan zwymiotował swoje dzieci, które, choć długo uwięzione, wyszły żywe i gotowe do walki.
Tak rozpoczęła się wielka wojna bogów i tytanów, tytanomachia, która wstrząsnęła całym wszechświatem. Po dziesięciu latach nieustannych walk Zeus i jego rodzeństwo zwyciężyli, wspomagani przez cyklopów i sturękich olbrzymów. Kronos został obalony, uwięziony głęboko w Tartar i stracił swą koronę na zawsze. Kronos, ten, który obalił ojca, a sam został obalony przez syna, stał się symbolem upływu czasu, przemijania i cykliczności losu. W późniejszych wierzeniach utożsamiano go z Chronosem, personifikacją czasu, a jego imię rozbrzmiewało jako przypomnienie, że żaden władca, żadne panowanie, żadne istnienie nie trwa wiecznie. W jego historii zawarta jest przestroga: ten, kto żyje strachem i żądzą władzy, sam stanie się ofiarą własnych czynów. W odległych czasach, kiedy świat dopiero rodził się z chaosu, a jego kształty i prawa nie były jeszcze ustalone, narodził się Kronos Tytan, syn Gai, czyli Ziemi, oraz Uranosa, czyli nieba. Był on ostatnim z ich licznych dzieci i jedynym, który odważył się powstać przeciwko okrutnemu ojcu. Z pomocą matki obalił Uranosa, pozbawiając go władzy i męskości. W ten sposób sam objął panowanie nad światem, wprowadzając nowy porządek, który jednak już od początku był skażony lękiem i cieniem przepowiedni. Zraniony Jerejnous, strącony z niebios upokorzony, wypowiedział złowrogą klątwę. Przepowiedział Kronosowi, że podobnie jak on sam pozbawił ojca tronu, tak i jego dzieci obalą go w przyszłości. To jedno zdanie, wypowiedziane w bólu, ale z mocą boskiej wiedzy, zapuściło w Kronosie korzenie głęboko jak sam Tartar. Od tej chwili jego dusza była nieustannie przepełniona niepokojem, a myśli krążyły tylko wokół jednego, jak pokonać przeznaczenie. Gdy Kronos poślubił swoją siostrę Reję, boginię płodności i porządku, ich związek zaczął owocować nowym życiem. Rhea rodziła kolejne dzieci, a z każdym narodzonym potomkiem Kronos odczuwał coraz większy strach. Nie widział w nich jedynie własnego dziedzictwa, widział w nich swój koniec, swoją zgubę, cień klątwy ojca. A ponieważ był władcą, który wszystko podporządkowywał kontroli, postanowił działać. Po narodzinach każdego dziecka Kronos, nie bacząc na łzy Rei i głos sumienia, brał noworodka i pożerał go. W jednej chwili zamieniał akt życia w akt unicestwienia, pochłaniając dzieci, Hestię, Demeter, Herę, Hadesa oraz Posejdona. Wierzył, że jeśli zniszczy zagrożenie zanim ono dorośnie, uniknie przeznaczenia. W jego umyśle ten nieludzki czyn był jedynym możliwym rozwiązaniem, logiczną odpowiedzią na boską klątwę. A jednak każdy kolejny akt kanibalizmu nie przynosił ulgi, lecz pogłębiał paranoję, z której nie było już wyjścia.
Rhea, zrozpaczona i złamana, długo milczała. Ale przy szóstym dziecku, Zeusie, nie mogła już dłużej znieść cierpienia. Posłuchała rady matki Gai i postanowiła oszukać Kronosa tak, jak on wcześniej oszukał swego ojca. Kiedy urodziła Zeusa, zawinęła kamień w pieluszki i podała go Kronosowi, który bez wahania połknął fałszywe dziecko, sądząc, że pozbył się kolejnego zagrożenia. Tymczasem Zeus dorastał w ukryciu, karmiony mlekiem kozy Amaltei i chroniony przez nimfy oraz mitologiczne stwory. Gdy osiągnął dorosłość, wrócił, by stawić czoła ojcu. Z pomocą Metydy podał mu napój, po którym Kronos zwymiotował swoje dzieci żywe, choć spędziły długie lata uwięzione w jego wnętrzu. Rozpętała się wojna, Tytanomachia, która zakończyła się zwycięstwem Zeusa i jego rodzeństwa oraz strąceniem Kronosa w głębiny Tartaru. Kronos pożerał własne dzieci, bo był więźniem proroctwa, które chciał zniszczyć, zanim samo się spełni. Ale jego historia pokazuje, że ucieczka przed przeznaczeniem rzadko kończy się sukcesem. Wręcz przeciwnie, im bardziej próbujemy je pokonać, tym głębiej wpadamy w jego sidła. W starożytnej wyobraźni Kronos stał się symbolem czasu, który pożera wszystko, także to, co sam zrodził. Jego czyn to nie tylko mitologiczna groza, ale także metafora przemijania, cyklu pokoleń i nieuchronności zmiany. W jego historii zawarta jest prawda o tym, że lęk przed przyszłością może uczynić potwora nawet z Boga. Był czas, gdy świat był jeszcze młody, a jego fundamenty drżały pod ciężarem pradawnych sił. Bogowie i tytani, potomkowie pierwotnych bóstw, nie dzielili wspólnego nieba, lecz stali naprzeciwko siebie w cieniu wojny, która miała na zawsze odmienić losy wszechświata. Nazywano to Tytanomasią, wielkim starciem pomiędzy starym porządkiem reprezentowanym przez tytanów, a nową generacją bogów olimpijskich, zrodzonych z ich własnej krwi i cienia. Wszystko zaczęło się od zdrady Kronosa. To on, niegdyś wybawca, który obalił swego ojca Uranosa, stał się tyranem zrodzonym z lęku i przepowiedni. Pożerając własne dzieci, chciał zatrzymać czas i nie dopuścić, by klątwa spełniła się na jego oczach. Lecz przeznaczenie, raz wypowiedziane przez usta niebios, nie znosiło zniewolenia. Rhea, jego siostra i małżonka, ocaliła najmłodszego Zeusa. Ten zaś, wychowany w ukryciu, wyrósł na Boga silnego, przenikliwego i pełnego gniewu wobec ojca, który zniszczył jego rodzinę. Kiedy Zeus dorósł, zstąpił z gór Kretu, gdzie wychowywały go nimfy, i z pomocą bogini Metydy podał Kronosowi napój, który zmusił go do zwrócenia dzieci. Hestia, Demeter, Hera, Hades i Posejdon powrócili na świat, w pełni sił i świadomi krzywdy.
Braterstwo zrodzone z cierpienia związało ich w jeden front przeciwko ojcu i jego braciom, tytanom. Wojna trwała dziesięć lat. Dziesięć długich lat nieba zasnutego burzą, ziemi drżącej od kroków olbrzymów i ognia uderzającego z góry Olimp. Tytani, pod wodzą Kronosa i jego brata Japeta, walczyli z determinacją, uzbrojeni nie tylko w siłę, ale i w dumę z bycia pierwszymi władcami kosmosu. Zamek Kronosa, ukryty w głębi świata, stał się bastionem oporu przeciwko nowym bogom. Zeus wiedział jednak, że siłą samą nie wygra. Zszedł do Tartaru i uwolnił trzech cyklopów oraz sturękich olbrzymów, gigantycznych synów Gai i Uranosa, których niegdyś Kronos wtrącił w otchłań. Cyklopi, wdzięczni za wolność, wykuli dla Zeusa pioruny, dla Hadesa hełm niewidzialności, a dla Posejdona trójząb. Tak uzbrojeni bogowie nie tylko zyskali przewagę militarną, ale także władzę nad siłami natury, niebem, morzem i światem cieni. Bitwy były straszliwe. Góry rzucano na siebie nawzajem jak kamienie, rzeki zmieniały bieg, lasy płonęły bez końca, a niebo zasłaniało się przed spojrzeniem śmiertelników. Tytani, choć potężni, nie posiadali boskiej broni ani błogosławieństwa losu. Ich era dobiegała końca, a oni walczyli nie tylko z bogami, lecz z upływem kosmicznego czasu. W końcu Zeus, uderzając piorunem ostatecznym, rozbił szeregi tytanów. Hades, korzystając z niewidzialności, przeniknął do ich siedziby i rozbił serce oporu. Posejdon zatopił ich twierdzę falami zrodzonymi z głębi oceanów. Tytani zostali strąceni do Tartaru, a ich strażnikami uczyniono sturękich olbrzymów. Sam Kronos, pokonany, został uwięziony poza granicami świata w miejscu, gdzie czas traci znaczenie. Tytanomachia nie była jedynie wojną o władzę. Była symbolem zmiany epok, końcem pierwotnego porządku i narodzinami nowej rzeczywistości, w której bogowie zaczęli kształtować świat według nowego ładu. Zeus, jako zwycięzca, zasiadł na tronie niebios, dzieląc panowanie z braćmi i siostrami. Nowy porządek był bardziej złożony, pełen bogów o ludzkich emocjach, złości i miłości, władzy i słabości, lecz był też bardziej zrozumiały dla ludzi. Od tej chwili Olympus stał się centrum boskości, a Tartar przestrogą dla tych, którzy nie potrafili zrozumieć, że zmiana jest nieuchronna. Tytanomachia zatem nie była tylko opowieścią o mieczu i błyskawicy. Była poematem o czasie, który niszczy, i czasie, który tworzy, o walce starego z nowym i o tym, że nawet bogowie muszą podporządkować się przeznaczeniu.